Czy księża mylą się w sprawie antykoncepcji? Odpowiemy sobie dzisiaj na to pytanie. Odpowiedzią na zadane pytanie niech będzie historia, która przydarzyła się naprawdę mojemu koledze, który jest księdzem. Mianowicie, jak był jeszcze klerykiem, to wrócił z seminarium na święta Bożego Narodzenia do domu, no i przyszedł do proboszcza na parafię, przywitać się, mówi: księże proboszczu, ja teraz jestem już do księdza dyspozycji. No to proboszcz mówi: słuchaj młody, jedziesz ze mną, jedziemy na zakupy, musimy zrobić paczki dla dzieci ze słodyczami, musimy nakupić tych słodyczy, to jedziesz ze mną. No i rzeczywiście pojechali do supermarketu, on jako kleryk, wiecie, pcha ten wózek, proboszcz tam wrzuca tych słodyczy, nie, i tak dalej. No i stanęli już sobie do kolejki, oczywiście duża kolejka, bo to przed świętami, dużo ludzi przed nim, dużo ludzi za nim, nie? Oczywiście proboszcz to taki typowy proboszcz, wszyscy wiedzieli, że proboszcz przyszedł na zakupy, nie? Wiecie, saszetka, koloratka na pół twarzy i a, szczęść Boże, szczęść Boże, nie? No i oczywiście stoją w tej kolejce. No i tak się przesuwają, przesuwają, no i wiemy, że przy kasie są te regały, w których są różne rzeczy, nie? Tam jakieś słodycze, nie? Jakieś tabletki, gumy do żucia. No i są prezerwatywy. I co się okazuje, kumpel mówi tak. Proboszcz w pewnym momencie podchodzi do tych prezerwatyw i bierze jedną i robi tak. Cytryna. Przyda się. I wrzuca do koszyka. Bierze następna. O, truskawka, też, też. I zaczyna ładować to takimi ilościami, nie? Ludzie patrzą na farorza. Facet pakuje <laughs> prezerwatywy do swojego koszyka. Kleryk, mój kumpel, patrzy na niego i mówi tak: proboszczu, proboszczu, co to robicie? A on mówi: wiesz młody, przede mną ten ksiądz, co był, mieszkał w moim mieszkaniu, to on bardzo palił papierosy, wiesz, i wszystko mi śmierdzi w szafie. Ja mówi, to mi się przydadzą te zapachy, wiesz, to troszeczkę pomaga. Kumpel mówi: proboszczu, to nie są zapachy do szafy, to są prezerwatywy. Proboszcz zbladł, rozejrzał się tylko, oddał młodemu saszetkę z kasą i z tego supermarketu. A kumpel z tym został. Musiał to wszystko odłożyć. Więc jak widzimy, historia prawdziwa podpowiada, że tak, księża czasami mylą się w sprawach antykoncepcji.
Słuchajcie, jak już jesteśmy przy temacie antykoncepcji, trochę wesoło się zaczęło, ale ja wiem, że to jest ciężki temat dla wielu ludzi. Wielu ludzi się buntuje gdzieś tam w głębi siebie na to nauczanie Kościoła. Dlaczego? Bo często go w ogóle nie rozumiem. Bo ktoś wam powiedział, że nie, bo to jest złe i koniec i tyle, to jest grzech, masz się z tego spowiadać. No jeżeli, słuchajcie, nasze chrześcijaństwo zaczynamy w ogóle od antykoncepcji, w ogóle chrześcijańskie patrzenie na małżeństwo zaczynamy od antykoncepcji, to sorry, ale źle zaczynamy, bo zaczynamy tak naprawdę od tyłu strony całe nauczanie. Nauczanie o antykoncepcji jest jakby pewnym owocem wcześniejszego podejścia do całego małżeństwa i tego, w jaki sposób Chrystus patrzy na człowieka i na relację małżeńską. I teraz tak, jeżeli ty w ogóle nie kumasz, co Jezus mówił o małżeństwie i co mówi o człowieku i jaka jest jego koncepcja miłości, to stary nigdy nie kapniesz tej antykoncepcji i to zawsze będzie dla ciebie problem. Więc zacznij najpierw poznawać to, co Jezus mówił, jakie wnioski są wyciągnięte z Jego nauczania i skąd się to w ogóle wzięło, bo to nie jest tak, że jacyś biskupi sobie siedzą i po prostu im się nudzi i mówią, jakby tu ludzi dojechać jeszcze tak bardziej, tak wiecie, tak żeby nie mieli za łatwo, nie, na tym świecie, a to weźmiemy antykoncepcja, a dojedziemy ich tam, nie, a niech nie mają, nie, no co, my nie mamy, to co, oni mają mieć jakąś radość z tego? Niech żyją z wyrzutami sumienia, nie? No przecież, że to nie o to chodzi w ogóle, nie? Ale aczkolwiek ja wiem, że niektórzy tak myślą. Podsumowując, jeśli ktoś by chciał się zagłębić w ten temat trochę bardziej i go poznać, w ogóle koncepcję miłości i relacji damsko-męskiej, to polecam pana Jacka Pulikowskiego. Spokojnie, nie jest księdzem, <laughs> jest teoretykiem i praktykiem. Bardzo fajny gość, ma ogromne doświadczenie, mnóstwo wykładów i mnóstwo małżeństw prowadził, które dzisiaj cieszą się dobrymi owocami i bardziej rozumieją, w jaki sposób żyć po katolicku w małżeństwie, bo małżeństwo katolickie, sorry, ale to jest inna bajka niż takie małżeństwo ogólnoświatowe, nie? My mamy trochę inne patrzenie na to, więc warto sobie na to spojrzeć. Ja was nie będę jakoś zanudzał, bo jestem tylko teoretykiem i to nawet nie wybitnym w tym temacie, ale pan Jacek jak najbardziej, wpiszcie go sobie na YouTubie, poszukajcie.
To jest właśnie pan dr Jacek Pulikowski, a link do jednej z jego konferencji podlinkuję na dole. Zapraszam.
Naprawdę, warto zgłębić troszeczkę temat i będziecie mieli troszeczkę inne spojrzenie. Myślę, że wam to poszerzy i pomoże też w podejściu do tego. Ale to dla tych, którzy chcą. Jak nie chcesz, nie interesuje cię to, no to cóż, twoja sprawa. No co ja pocznę? Dosłownie pocznę. If you know what I mean.
A to jeden z prawdziwych powodów, dla którego ludzie decydują się na antykoncepcję.